Drop it.
Bye. Siemanko, z tej strony Archu. Witam was bardzo serdecznie. Jest dzisiaj ze mną Bejton.
Witam.
<laughs> Gramy sobie w Battlefield Heroes. A tak o, czemu nie? No i sobie gramy. No to leć już.
Jak widać, elegancko zaczynamy.
No ta. O, ale wiksy się dzieją, jak naciskam tab. O fuck. Ale wiksy. Dobra, leć. Tylko nas nie pozabijaj.
Ogólnie to tu nie ma gdzie lecieć, bo wszystko mam. O, tam jest, tam możemy przejąć sobie miasto.
No, no to leć tam. Ej, ja mam jakiś wiksek.
Uwaga na 300. Skacz!
Dobra, <laughs> jest, nawet spadochron zdążyłem otworzyć. Biegnę, o jest, dobra. No, to było nawet dobre. Siemanko.
No, to ogólnie... O, patrz, nawet dużo osób już jest.
No mówiłem, ale mi się wiksy dzieją, nie mogę tabu naciskać. Dobra, w dupie z tym.
Lecimy.
Ogólnie tu myśmy tu 2 godziny próbowali razem zagrać. Bo tutaj to nie wiem w ogóle, co się dzieje, ale... Albo nas nie możemy do siebie dołączyć ogólnie.
Masakra. <clears throat>
Albo jest pełny serwer, albo coś tam, albo tutaj coś tam. Dobra, mniejsza z tym. Ty, skop za...
Coś jedzie.
Oj, o masz. Ale mi się porąbało.
A, to żniemy świniaka.
Dawaj. Kill him. Dobra, jest.
To jest tak, nie.
Bierz jego auto.
Czekaj, się muszę tu uleczyć. O. Daj.
Dobra, jedymy. Ale wiksy się dzieją. No to ładne, to było ładne z twojej strony. Aha, ja już chciałem wysiadać, żebym TNT podłożyć.
Ups. To nie tak miało wyglądać.
No, ups, ups. O, samolot.
Ale ogólnie to nikogo tu nie, ale można bazę przejąć.
Dobra, ja śmignę sobie tutaj. No i na co trąbisz?
Moje niemieckie BMW. Słyszę czołg chyba.
<laughs> Tak.
Ty, uważaj. Pa, za tobą.
Dobra, dzięki.
No.
Zabiłeś go?
Tak.
Plecy.
Uważaj.
O kurde, wiksy się dzieją.
No i padnę.
Ja nie wiem, ja mu chyba podłożyłem TNT. Ale mi FPS-y spadły.
Czekaj, podejdź. No.
Musisz mu podłożyć.
Ogólnie to by trzeba było... O jest.
Podłożyłeś?
Podłożyłem.
No, ja też niby podłożyłem, a jednak niby nie.
A, asysta.
O, zabiłem go. Jakie wiksy w ogóle się dzieją? Nie wiem, o co chodzi. No, nieźle, nieźle.
No to dalej jedziemy na miasto.
Jedziemy na imprezę, dawaj.
Mamy jakiegoś batona.
Czekaj, Majciok z nami pojedzie. <laughs> Majcioszek. Jedymy.
Tu jakiś
Ma taką samą czapeczkę jak ja.
samolot nas napieprzył, ale... Ty, no na miasto przejęli, no bez jaj.
Dawaj.
Posiad.
No, nice, nice, nice.
Nie wiem, <laughs> gdzie pojechałeś, ale...
Ja nie pojechałem, ja poleciałem.
Wow.
Widzę cię. Dawaj, Bejti. No, to mamy wypad na miasto. Dawaj, flagę przejmiemy. Będzie nice.
O, tu.
Ale wiksy, sorry, sorry za to.
A, jest tu jakiś ten...
Jaki Marek?
Dobra, shotguna go zajechałem.
Dobra, killem się mam. Tak, ty żeś go zajechał.
No, cicho.
No właśnie.
Posiadłość. Lecimy tam, no gdzie... Co on tu ogarnia?
Jakiś... Dobra, dawaj, jedymy. Chodź tutaj na dół. Może nas... A nie, statek jest nasz. Chodź do nich na bazę, bo przejęli. Ten też bez spodni, Boże.
No, to jest moda na posła Biedronia.
Ogar. <laughs>
Mam nadzieję, że tego nie obejrzy i się <laughs> nie obrazi.
Dobra, spoko. Nie mogę się powstrzymać.
Opa, jedzie.
Dawaj.
No strzelam, strzelam, spokojnie.
Chodź tu. Aha, bo tu jest Niemiec. Dobra. Które chcesz auto?
<laughs> Te mniej ostrzelane.
<laughs> Dawaj to.
Niemieckie lepsze.
Dawaj. O, troszkę szybka taka pęknięta.
Ej, jadymy do nich.
O. Dobra.
Ale albo mi się wydaje, albo teraz jest jakoś tu mniej wody, czy albo się szybciej tam przejeżdża, bo jak zaczynałem grać, to tak mi się wydaje, wydawało, że tam się dłużej przejeżdżało.
Może to przez mapkę, bo jest zima i zamarzła albo coś takiego.
Bo przez to, że za dużo nie grałem. Ty też masz takiego buga, że widzisz tylko tego gościa, co chodzi obok nas i jest broń tylko?
No, no, on chyba ma nie O ty, o kurde.
O, <laughs> fail.
Jaki fail, nara. Samolot, jest samolot. Ja wiem, co ja zrobię. Pójdę do działka i go z działka wysadzę, jeśli to jest w ogóle możliwe.
No jest, ale takie sranie z tym, że...
On tu nie wiedzie raczej, on może krążyć, ale...
Ale ogólnie tutaj nieźle lecimy, ale...
Ja mam jakieś wiksy, jak naciskam ten. O, jest fajnie.
Gdzie jest... O, mam samochód.
Siemanko, o kurde, no nie podłożyłem tego.
Gdzie jesteś?
No tutaj kampy, gdzie on cię wysadził. O, już se po kampie.
A. T.
A, już prawie, kurde. O, no, no, no. Oj, sorki, sorki.
Tak, tam jest czołg, uciekam.
Sorki, dobra. Ja jestem na tym statku.
No jestem tutaj pod bazą. No ma ten RPG, to może... Okej, podłożyłem.
Nawet nie piszę, że nagrywam, bo zaraz będzie tak jak na tam, wiesz, tam na tamtym serwie.
No.
O, 10 zaproszeń do znajomych i każdy przed kamerę się pcha.
Każdy chce być fame.
No, to ja, król zimy. Archu. O.
Ty, bo jakiś jedzie z tym czołgiem. Pata się ich tu bierze.
Gdzie ty jesteś?
No i wyleciał za płot sobie.
No zobacz w ogóle, gdzie ja jestem. O, fuck. Dobra, jest.
Wow, za 8, nie wiem, 89 w niego walnąłem. Nie wiem, czy to jakiś bug, czy co?
Nie wiem.
<clears throat> Czy po prostu jakiś krytyk mi taki wszedł, no ale to na K47, 74 to chyba...
Ty to w ogóle 17 level. Ja tu mam ledwo. O, jest, winner.
O, zwycięstwo.
Fajnie. Spoko. Co, nagrywam jeszcze jedną rundkę, nie?
No, tak na szybko można.
Dobra. No, dawać te statystyki, dawać, dawać.
<clears throat> Drugi.
No, czwarty, nice. O, już widać moje pieniążki. Zaraz będą hejty na mnie. Ty biedaku.
No, sam nie mam więcej.
Nie, mam chyba, mam 440 funtów tylko. I ja wam powiem, że ja ich nie kupowałem.
No ja mam 300 coś.
Nic nie wydałem pieniędzy na tą grę. To wszystko jest z kejów i w ogóle.
No ja troszeczkę wydałem.
Troszeczkę. Tak, Sebuś, troszeczkę bejti, troszeczkę.
Tak.
No ładuj ta się to szybciej, tu czasu nie mam. A ty, ej, jak tobie się mapka ładuje,
No ja już mam. No.
to masz w ogóle takie coś, tutaj masz serwer prowadzony przez i wyżej, masz takie białe okienko, czy tutaj coś ci się wyświetla?
No, wyświetla mi się.
A mi się nic nie wyświetla.
No co jest?
Ej, w ogóle mi się coś...
Czekaj, bo tam admin pisał tego, że jest okej wszystko, ale...
Nie wiem, o co chodzi.
No co on robi, ej.
Nie wiem, ale szczerze mówiąc wolę tam zatokę.
A ja wolę, żeby była gra. Nie, jak on tak skombinuje, to...
O. Ty no ale jakoś trochę się graczy zmniejszyło.
No widzisz. Nie wiem, zobaczę. Najwyżej skończymy odcinek i tyle.
Ty, w ogóle czemu ja mam standardowego skina?
Nie wiem, pies mógł iść do pokoju.
No o co chodzi? Ty, jak coś, to już jestem tam na statku.
No jak coś to... No dobra, ja też jestem. Co, masz standardowego skina?
No tak jak takiego łysego w mundurze.
Ja nie. Oto ja. Dobra. Nie, no trzeba coś pozabijać, bo to takie nudne się trochę robi. Ale mi kręgosłup strzela. Pada śnieg, pada śnieg.
Dobra, tam idę zdobywać flagę, a nie się pieprzyć. Też. Tak poszedłem, że...
O, ale mi się już nie fiksuje, jak naciskam tabelę. Fajnie, fajnie. Ile ty masz, ojdzie, Niemiec? Dobra, dostał. Niech strzela, niech strzela. Jedziemy. Siemanko. No.
Co za debil.
Ale go ładnie zjechałem. No, a teraz popisuwa archa jazdy. Fajnie, fajnie. Jadę do nich do bazy jak coś.
No ja tam właśnie jestem, ale...
Dobra.
Mnie gościu wkurza, bo szedłem do czołgu, a on go właśnie rozwalił. Ty, w sumie jestem pierwszy, a nie mam jeszcze ani jeden... O, szkop. No jedymy w niego.
W ogóle, ty gdzie wy jesteście?
No i skończyło się szlochanie, zaczęło ziemię obgryzanie.
<laughs>
No tutaj Bejton jedzie.
Nie wiedziałem, że taki poeta jesteś.
<laughs>
Dawaj, szwabie, dawaj. No. To było nice. Dobra, dawaj auto. Dawaj. No co jest? Ale wiksy. O, lagi się zaczyna. O, już się znowu zaczyna. Dobra, mniejsza z tym, bo się lagi zaczynają robić. Dobra, sorry, sorry, sorry. Dobra, asysta, nice.
A tak co tu bezcelowo jeżdżę czołgiem. Jeszcze ani razu nikogo nim nawet nie dotknąłem.
No, fajnie. O, widzę cię, czekaj, stój.
O.
O, dobra, teraz.
Czekaj, bo to nas jakiś...
U góry jest, u góry, on mi nic nie zrobi.
Nie widzę. Ale jakiś...
Da, no Jezus, szkoda, że tu skanów nie ma.
Myślisz, że jak się schowa...
Ja go ostrzeliwuję, a ty do niego idź.
Znaczy są, ale tego, ale to tam w umiejętnościach, nie?
Aha. Nie wiem, nie wiem. Dobra, idę ci pomóc.
Aj, padam, a jednak nie.
Dobra, dostali tam beczkę. Dobra, on chyba padł.
No, i dwóch żyje, no.
No, to nice było. Znaczy, Boże.
Elegancko ich zajechałem z shotguna.
No, brawo, brawo.
Wezmę tu się wystawię, może jakiś snajper.
<laughs> No, ja też tak przed chwilą zrobiłem.
To jest <laughs> scenach na Titaniku.
<laughs> No.
Tylko brakuje tej eleganckiej muzyczki.
<laughs> No.
Dobra, trzeba zejść. Ktoś nas tam uważaj, bo tam nie powiem co robi.
No, no.
Dobra, lecimy.
Dawaj, stara, dawaj, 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 dawaj. Dobra, jest. Dobra, dawaj czołga może co. Czołg, Boże. Dawaj, Rudy, jedziemy.
Ty no bo w sumie to mamy wszystkie flagi.
Cele. No. Dawaj na miacho jedziemy.
No czekaj, tam może lepiej do ich bazy tam coś może powyszczela.
No, no, no.
Troszeczkę niemieckiego mięsa.
<laughs>
Tu nic nie ma, to tam trzeba jechać. Te no trzy osoby jeszcze tylko zostały.
No.
Ale tam się strzelają.
O, jest. Dobra, ja wysiadam.
No i padł tutaj.
No, no i no, ale jest flaga, nie?
Ale tej nie można zdobyć. Pa, posiadł, żyje.
O.
Co za szmaty.
Co wy robicie? Czekaj, ten gościu się zbloczył. Dawaj, jedź szybko.
Ta, czołgiem szybko, powodzenia.
No co on tak tu stoi, to trzeba... Nie wiem, gdzie jest gość, co zdobył tutaj.
Dobra, mniejsza z tym, nie? Ważne, żeby mieć cele.
A, jeszcze miasto zdobyli.
Dobra, to mi się nie podoba, jedź tam.
Coś jest na tej górze.
Dobra, jedź do miasta. Mniejsza z tym. Aż kurat teraz ten telefon musi zadzwonić. Brawo.
Słyszę, jak tu gdzieś snajper strzela.
Jest przed nami jakiś typek. Jaki zez, dobra, już chyba padłem przez moje...
A, bo tam z tyłu, ja tam jadę do przodu. O, tu też mi jakiś wyskoczył.
Dobra, jest, ale nie ogarnąłem teraz. Dobra, dobra. O, dobra.
Dobra, chodź do miasta.
Dobra. <laughs> O rany, a mu plecy zrobiliśmy. No, ja ci kolego nie pomogę.
A, niech chwilę poczekaj, bo mi się uzupełnia.
Dobra. Ale to kiedy my tu tą rundę skończymy?
Trzymaj kolego. No, za 21 tak.
Aha, dobra, dobra.
<clears throat> To no trochę nudne, jak tak tylko ich trzech mamy. Ale każda świnia jest do zarżnięcia jest dobra.
No to... <laughs> No tak, ale to nie nasza wina, nie?
No niestety.
Mi to ja bym lubił grać.
Czy niestety? Stety!
No. Dobra. A, o, FPS zaczynają spadać przez ten śnieg zasrany. No, to trochę nudnawe jest. No, ale trudno. O, rany, rany.
Mam nadzieję, że jeszcze nikt nie wyjdzie stąd, bo farma to jest druga. Dawaj po samochód jakiś i lecimy na farmę.
Dobra. No.
No musiał mnie tym czołgiem tu. No jeszcze raz, no pewnie.
Dobra, ja po ciebie podjadę.
No.
Cofnę. Zabił cię.
Dzięki. Nie, wyrzucił mnie na dół. O, bo ten.
Aha, to ty jakoś wyjdziesz, czy co?
To weź tam podjedź, tam za mostem w prawo, tam jest taki zjazd w dół, to tam wyjdzie.
Aha, dobra. Dobra, dobra.
Ty no, tu jestem.
Dawaj. Gdzie? Tutaj, tak, dobra. Jedziemy tutaj na flagę, tak?
Tak.
Dobra. To tam, czekaj, gdzie to jest? Dawaj, bajty, jedymy w nich. O, wjazd na respa. O, ja sobie wysiądę. Sobie tutaj stanę. Pomacham wszystkim. No, jedymy. He, kobzon. O, i pa jak się wbił na hama. Ej, zleciał. No, Sebuś, nie wiem. To trochę nudne jest.
No.
Takie 15, ich jest tylko 3. To co, kończymy?
No, możemy już zakończyć.
No weź wysiądź, bo to takie tylko znudzimy widzów. Dawaj tu. No zatem, żegnamy się z wami.
To...
<laughs> A co tam widzisz jeszcze?
<laughs> Tak, opatrzę się w gwiazdy.
O, patrz, ej, pierwsza gwiazdka, patrz tam.
Tak, tak.
O ty.
Coś się zaczęło dziać.
Oni na tych górach kampią, ty.
No mówiłem, że tam są.
Dobra, dawaj, kończymy. No to żegnamy się z wami bardzo serdecznie.
No to tym...
Dzisiaj grał ze mną Bejton.
Siema.
No, do następnego odcinka. Na razie. Bye bye.
Na razie.